Hej, w tym odcinku omówimy kolejne glify i runy, które możemy wykorzystać w procesie ulepszania naszego ekwipunku. Ponieważ trochę pograłem i nasz primalista będzie mógł wybrać swoje mistrzostwo, odcinek na ten temat pojawi się jako następny. Nie chcę mieszać tematycznie materiałów. Jeśli nie poznaliście jeszcze podstaw craftingu, w opisie oraz na koniec tego odcinka podlinkuję wideo, które stanowi wprowadzenie do tego tematu. Do tej pory skorzystaliśmy z Rune of Shattering oraz z Glyph of Hope. Omówmy zatem na początek kilka dalszych run. Rune of Refinement pozwoli nam zakręcić kołem fortuny i przerolować wartości i właściwości naszego przedmiotu. Wszystkich, które mamy. Nie ma tu nic odkrywczego, nie zmieniamy poziomu tierów poszczególnych afiksów, poniesiemy jednak koszt w forging potentialu, co sprawia, że przynajmniej ja nie korzystam zbyt często z tej runy. Może być ona przydatna, gdy znajdziemy wyjątkowo odpowiadający nam przedmiot, który jednocześnie ma niskie wartości posiadanych afiksów. Tutaj warto zaznaczyć, że może być to bardzo przydatne w przypadku przedmiotów Exalted, których jeszcze nie omawialiśmy, ale wkrótce się to stanie. Rune of Removal odzyskuje jeden z losowych afiksów jako shardy, w ilości odpowiadającej tierowi danego afiksu. Oznacza to, że jeżeli nasz przedmiot posiada właściwość na powiedzmy czwartym tierze, to zostaną odzyskane, czyli usunięte z tego przedmiotu shardy dokładnie w takiej ilości. Oczywiście poniesiemy koszt forging potentialu, dlatego warto dorzucić do tej formuły Glyph of Hope. Niestety usuwany afiks jest losowy, więc nie możemy przewidzieć, o ile przedmiot nie ma jednego afiksu, co właściwie odzyskamy. Ja czasem korzystam z Rune of Removal, aby uwolnić slot i dodać interesującą mnie właściwość. Rune of Discovery nada z kolei afiksy wszystkim wolnym slotom w przedmiocie. Nawet jeżeli podniesiecie zwykły biały przedmiot i zastosujecie na nim Rune of Discovery, przerobiony on zostanie ze względu na cztery afiksy na przedmiot rzadki, czyli żółty. Rune of Discovery ma zwiększoną szansę obdarzyć nas rzadkimi afiksami, czyli na przykład punktem dodanej umiejętności. Z czasem, jak trochę ich nazbieracie, może być to dobry sposób na uzyskiwanie sporej ilości shardów, gdyż takie przedmioty można na nie przerabiać poprzez Rune of Shattering. Dwie istotne cechy tej runy to fakt, że nie zużywa ona forging potentialu, więc jak trafi wam się coś bardzo soczystego, będziecie mieli opcję na dokręcenie otrzymanych wyników. Jednocześnie nie będziecie mogli zastosować Rune of Discovery na przedmiotach o zerowym forging potentialu. Ostatnia runa, którą chciałbym omówić w tym odcinku, to Rune of Shaping. Do tej pory zajmowaliśmy się afiksami przedmiotów, nie jest to jednak ich jedyna właściwość, którą mogą posiadać. Implicits to cechy przedmiotu, które znajdują się w tym miejscu. Gwarantują nam bonusy z tej samej puli co afiksy, nie zajmują jednak one slotów, a co więcej, tak jak w przypadku tego pierścienia, mogą zawierać cechy takie same jak nasze afiksy, generalnie bardzo mocne. Ponieważ takie zapieczętowane właściwości nie mogą być przez nas ulepszane, Rune of Shaping pozwala nam je przerolować w poszukiwaniu wyższych wartości.
Ponieważ kosztuje nas to Forging Potential, warto zastosować w tej formule Glyph of Hope. A teraz same glify. Pierwszy na tapet weźmy Glyph of Chaos. Jego działanie pozwala w przypadku ulepszenia jakiegoś afiksu w naszym przedmiocie na jednoczesne podniesienie go na wyższy tier oraz losową zmianę na inny afiks. W ten sposób zmienimy na przykład Melee Critical Chance tieru pierwszego na Fire Damage tieru drugiego. Dość przydatna właściwość, ponieważ daje nam do pewnego stopnia szansę na uzyskanie bardziej interesującej właściwości. W tym miejscu warto zaznaczyć, że tiery, na które możemy podnieść dany afiks, zależą od naszego poziomu. W necie znajdziecie bardzo dokładną formułę na obliczenie wymaganego poziomu do ulepszenia danego afiksu, ale pomijam ten wątek, skoro się nie da, to się nie da i trzeba expić. Tu jeszcze wystąpiła dodatkowa mechanika, o której jeszcze nie wspominałem. Critical Success, która w tym wypadku, podobnie jak Glyph of Hope, sprawiła, że nie wykorzystaliśmy crafting potentialu na tę operację. Dodatkowo taki Critical Success może podnieść inny afiks w przedmiocie poziom wyżej. Szansa jest jednak niewielka. Glyph of Order, przynajmniej w opisie, wydaje się dość skomplikowany. W rzeczywistości służy nam, według mnie, do jednej bardzo ważnej rzeczy. Zastosowanie Glyph of Order sprawia, że ulepszany afiks uzyska odpowiednik wartości na wyższym tierze, zamiast być losowany w zakresie, który jest możliwy na danym tierze. W ten sposób, jeżeli znajdziecie przedmiot, który ma maksymalną wartość jakiegoś afiksu na swoim tierze, zostanie on poprzez użycie Glyph of Order na maksymalnym poziomie następnego tieru danego afiksu. Bardzo przydatne, jeżeli posiadacie przedmiot, który ma maksymalną wartość ulepszonego afiksu i nie chcecie jej utracić. Ostatni w tym odcinku glif to Glyph of Despair. Daje on nam szansę, że ulepszany afiks zostanie zapieczętowany w przedmiocie i uwolni slot na inny afiks. Taki zapieczętowany afiks nie będzie mógł być już modyfikowany, zaś poziom tieru wybranego do zapieczętowania afiksu im będzie wyższy, tym mniejsza będzie szansa na powodzenie tej operacji. Glyph of Despair relatywnie rzadko dropi, dlatego nie idźcie w moje ślady i korzystajcie z niego na przedmiotach Exalted, które będą wartościowym wyposażeniem przez długi czas. Zostały nam jeszcze dwie runki do omówienia, ale ze względu na ich charakter wrócimy do nich dopiero za jakiś czas. Nie mają one według mnie tak dużego impaktu na rozgrywkę i nasze możliwości, abstrahując od tego, że jest je relatywnie trudno wydropić. Przyznam się, że chociaż nie mam w głowie żadnych konkretnych pomysłów, to chętnie zobaczyłbym jeszcze kilka glifów i run, które dałyby nam w grze możliwości robienia czegoś z przedmiotami. System jest bardzo fajny i wierzę, że ten element nie jest jeszcze całkiem wyczerpany. Tak jak obiecałem, w najbliższych odcinkach omówimy sobie dostępne mistrzostwa naszego Primalisty i wybierzemy jedno z nich. Jeśli chcecie pozostać na bieżąco, zachęcam do zostawienia subskrypcji. Dodatkowo zostawiam trochę filmu, abyście mogli popatrzeć, jak nasz Primalista sobie mniej więcej radzi do tej pory. Do zobaczenia!